To był młody chłopak, lat zaledwie kilkanaście. Kochał motocykle, on miał w sobie tą pasję. Nie mógł być sobą, gdy słyszał dźwięk odcięcia. Jarał się niż bardziej niż u laski w objęciach. Marzył o ścigu, kawa ZX6R, 600 pojemności, to w głowie nie mieści się. Wiedział o tym dobrze, że to bardzo niebezpieczne. Kupił sobie moto, czasem odkręcał manetkę. Jeździł na zloty, tak poznawał ludzi nowych. Tak poznał tą dziewczynę o pięknych oczach brązowych. Jeździli wszędzie razem, ona miała też tą pasję. Dobrze go rozumiała, ale mieli dziwne akcje. Wyjazd nad morze, ona bardzo się cieszy. Spędzą chwilę razem, ale chyba coś się spieprzy. Dzwoni jej telefon, on szybko go odbiera. Odzywa się koleś, czemu skarbie cię tu nie ma? Umówiliśmy się u mnie, przecież wiesz, gdzie mieszkam. Chłopak rzucił telefonem, od razu wszystko skreśla. Był bardzo wkurwiony, nie opanował swojej złości. Podbiegł do niej szybko, to jest twój dowód miłości? Od kiedy mnie zdradzasz, prosto w oczy mi to powiedz. Nie wiedziała, co powiedzieć, chłopak postanowił odejść. Wsiadł na motocykl, przepałował do odcięcia. Kochał to tak bardzo, nawet nie masz pojęcia. Ruszył z piskiem i postawił go na gumę. On o tym nie wiedział, że ona zobaczy go w trumnie. Pisała do niego, żeby wrócił, porozmawiał, ale on o tym nie wiedział, bo znów na koło stawiał. Pech tak chciał, że zatrzymał się na drzewie. Na blacie 160, niech Bóg weźmie go do siebie.